Siema, jestem Drewniany dzisiaj. No tego, y, trip z Astroneera. Tym razem pierwszy odcinek. Tym razem auto ekstraktor. I to urządzenie służy do kąpania surowców. Jakby. I potrzebujecie dwóch średnich pojemników na zasoby. R T G, jak chcecie, możecie wziąć też. Potrzebujecie do tego jeszcze autoramia i średniej platformy A. No jak chcecie doprowadzić prąd od bazy, no to przedłużacze. No tak. Najpierw jedziemy gdzieś, gdzie jest jakakolwiek żywica. Ja już sobie znalazłem miejsce. Które, gdzie to jest? Tam jest dużo żywicy. Teraz się do tego dokopię. Mam brukarz i siłę świdra, więc brukarz buduje mi pod łazikiem ten kamień, a siła świdra kopie i tak fajnie jest. A, tam na dole jest żywica, to, to zejść. I tak. Na początku poprowadzę prąd od bazy. Będzie to najlepszy sposób na razie. Tak, nie, tak. Do przedłużaczy potrzeba dużo miedzi, więc... No, miedź jest rzadka na niektórych planetach, a na niektórych w ogóle nie ma. Na przykład na mojej. Ale na przykład istnieje takie coś jak platforma handlowa. No. Można kupować miedź za złom. Mm.
Dobra, prąd doprowadzony. I teraz tak. Wypakowujemy autoekstraktor. Gdzie, gdzie jest dużo żywicy, na przykład tutaj. O, tu mi nie zalicza. Zielony pasek to jest ile żywicy jest pod autoekstraktorem. Tylko ja mam coś zepsute, ten auto, autoekstraktor chyba. Jakiś. Bo mi nie, żal, nie zalicza żywicy, nie? Nie wiem, spróbuję zrobić po prostu. Czekaj. Um, biorę to. Spróbuję zrobić po prostu tak. Może się uda. Nie wiem. Nie wiem, niech będzie tak. Chyba żywicy się zalicza mało. Nie wiem, o co chodzi. Ale dobra. Teraz tak. Tu gdzieś jest... O, tu jest do prądu ten kabelek. Muszę włączyć kolejny przedłużacz i no, co jest? Działaj. O, działa. Dobra, włączam. Patrzcie, teraz on kopie. Stawiam tutaj platformę. To jest słabe miejsce wszędzie. Biorę autoramię. Przestawiam je tak, żeby niebieskie kółko było tutaj.
Tylko jak ja mam to podłączyć do prądu teraz? Albo zrobię po prostu... O tak. O. Dobry pomysł. Niebieskie kółko ma być tak, tutaj gdzie się produkuje żywica. Chyba niebieskie, nie wiem. I tego. A. Zapomniałem o jednej ważnej rzeczy. Jakby to się wolno kopie, więc trzeba też trochę pozbierać chyba, co? Mm. Teraz tak. Będę z powrotem. Ta farma dalej będzie działać. Aha. Czyli coś się zepsuło. Chyba złą stronę dałem. Ła. A, bo ona jest wyłączona, no tak. Tylko ona nie ma gdzie odstawić i to jest problem. Wszystko by było prostsze, gdyby nie to, że potrzebuję platformy. Jeszcze. Dobra, więc jadę po platformę jeszcze. Zapomniałem, że nie ma żadnych R T G podłączonych teraz.
I tak, potrzebuję platformy. Ona była w średniej drukarce. Jestem już z platformą. I tak. Stawiam ją tutaj. Czekaj, nie. Albo dobra, na razie. To lepiej by było, gdybym zrobił trzy takie silosy. A, ja zapomniałem, że ich nie wziąłem w ogóle, no. Z łozika. Jeszcze idę po te silosy. I tak, mam już silosy. Patrzcie, jak to efektywnie działa. Tego, jakby sobie zostawić na F K, no to trochę tego pójdzie, no. A, i sorry, że taki odcinek długi wyszedł, a następny będzie krótszy.